Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak obliczyć funkcję sinus, cosinus i tangens kąta w trójkącie prostokątnym, mając podaną jedną przyprostokątną i przeciwprostokątną. Pierwsze co robimy, zaczynamy od obliczenia trzeciego boku brakującego. Robimy to oczywiście z twierdzenia Pitagorasa, a więc przyprostokątna do kwadratu, czyli a do kwadratu, dodać druga przyprostokątna do kwadratu, w tym przypadku 8 do kwadratu, równa się 10 do kwadratu, czyli przeciwprostokątna do kwadratu. A do kwadratu zostawiamy, 8 do kwadratu to jest 64, równa się 10 do kwadratu to jest 100. Przenosimy na drugą stronę i otrzymujemy 100 odjąć 64, czyli a kwadrat równa się 36, czyli pierwiastek z 36 to a równa się 6. Jak mamy już obliczony brakujący bok, możemy przystąpić do wyliczenia funkcji sinus, cosinus i tangens. A więc sinus alfa to się równa. To jest bok, który jest naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej. W naszym wypadku będzie to a do 10, a jest 6, więc mamy 6 przez 10. Cosinus alfa to jest bok, który jest przy kącie do przeciwprostokątnej. Czyli w naszym wypadku będzie to 8 dziesiątych. No i trzecia funkcja, czyli tangens alfa. Tangens alfa jest to bok naprzeciwko kąta, przyprostokątna naprzeciwko kąta do przyprostokątnej leżącej przy kącie. Czyli w naszym wypadku będzie to 6 do 10. Dziękuję bardzo.